Zainteresowanie będzie na pewno ogromne. Myślę, że dwieście pięćdziesiąt osób to jest, to jest takie absolutne minimum, które będzie chciało to relacjonować.
Dziesiątki tysięcy przejechanych kilometrów, trochę przelecianych kilometrów, także już, już jest po tym pierwszym etapie, tak, pewien etap się zamknął i zaczynamy właśnie ten drugi, taką stricte organizację, stąd między innymi takie spotkanie jak dzisiaj. Tak naprawdę ogłosiliśmy ten wolontariat kilka dni temu, cztery czy pięć dni temu. W tej chwili mamy około stu ofert, także bardzo duże zainteresowanie bardzo ciekawych, wartościowych osób, które chcą razem z nami uczestniczyć w tej imprezie, chcą ją tworzyć.
Ruszyliśmy od początku lutego z różnymi akcjami, to są konkursy, to, to jest, są takie informacje dotyczące samego turnieju, smaczki z turnieju.
Ile osób odwiedziło ten fanpage przez ostatni tydzień?
No, przez ostatni tydzień to jest blisko sto dwa tysiące osób.
W tym roku rozpoczniemy dosyć nietypowo, ponieważ rozegrany zostanie mecz na środku jeziora, na sztucznie wybudowanym boisku, no i na które wwieziemy trzysta ton piachu i rozstawimy profesjonalne boisko do siatkówki plażowej.
Jesteśmy na etapie takim, że sprzedaliśmy już ponad dwieście pakietów V I P-owskich. Pakiet V I P-owski to tak naprawdę możliwość oglądania całego turnieju w warunkach luksusowych, czyli trybuna, która jest zadaszona, catering na trybunie, zarówno alkoholowy, bezalkoholowy, jak i przekąski.
Ostatnio najciekawszą informacją taką ze świata siatkówki plażowej był rozpad pary Brink-Reckermann Niemców, byłych mistrzów świata, mistrzów olimpijskich aktualnych.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Ja niczym się nie zajmuję. Ja słucham, co tu wszyscy robią. I jem pizzę.